Fragment z Ewangelii świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Dziś jest dzień świętego Szczepana, pierwszego męczennika. W pierwszy dzień po Bożym Narodzeniu idziemy do tajemnicy męczeństwa. To jest pewne zaskoczenie, ale to nie przypadek. To piękna prawda o rodzeniu się do miłości, która jest mocą nas wierzących. Oto święty świadek wiary Szczepan daje nam mocny impuls do stawania się świadkami Chrystusa. Święty Szczepan, pierwszy męczennik, otwiera świtę wielkiego króla. Idziemy za nim, by pokłonić się temu, którego tronem jest żłób, a pałacem stajnia. Paradoks miłości, a jednocześnie wielka prawda miłości. Wielki król, który tak naprawdę jest mały. Bóg rodzi się na ziemi, staje się człowiekiem, dziecięciem, mały, a jednak wielki. Rodzi się po to, bym ja, człowiek, narodził się dla nieba. Święty Szczepan narodził się dla nieba, oddał życie zapatrzony w zmartwychwstanie Jezusa. Narodził się dla nieba, a tak naprawdę on żył tym niebem tu na ziemi, kiedy służył tajemnicy Jezusa. My w tym pierwszym męczenniku otrzymujemy wielką pomoc na drodze wyznawania przed ludźmi naszej wiary, naszej więzi z Bogiem. Przesuwając bożonarodzeniowy różaniec, pomyślmy o potrzebie służby Dzieciątku Jezus. My ciągle potrzebujemy miłości i odwagi na drodze wiary. Maryjo, daj nam serca otwarte na Boga. Pomagaj nam być dla Jezusa. Wyproś tą łaskę, by dla nas otworzyło się niebo i byśmy jak święty Szczepan ujrzeli Jezusa zmartwychwstałego po prawicy Ojca.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się
za nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Matko Boża, teraz i w godzinie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.